Twoja ostatnia misja polega na zgładzeniu Luftwaffe. Nasze raporty wskazują, że resztki wrogiego lotnictwa błąkają się w sektorze Frontage. W poszukiwaniu miejsca do założenia nowego przyczółka. Najwyraźniej zdobyli ciężkie wsparcie naziemne. Co więcej, nasze radary dalekiego zasięgu odebrały kilka minut temu silne echo, które wygląda tak. Jeszcze nie wiemy, co to jest. Wiemy tylko, że zmierza w stronę tego samego sektora. Rozpętaj tam piekło. No jak widzimy, na pewno to jest jakiś sterowiec, ponieważ co innego może mieć taki elipsowaty kształt i do tego lotki z tyłu. Chyba to są lotki, nie wiem. No więc zniszczyć wszystkie jednostki naziemne w sektorze Frontage, zbadać nieznaną anomalię radiową, zlokalizować nowy model i plany. Dostajemy nowy samolot niestety. Znaczy niestety. Co by powiedzieć. Różnica między nim a Spitfire'em to różnica właściwie tylko w ilości paliwa, jakie posiada. Oprócz tego nie ma żadnej różnicy. No to okej, no to lecimy, nie? Lecim! Ostatnia misja aliantów, potem już tylko oś. I co dalej z tym zagrajmy? Po prostu nie wiem. Tylko mam nadzieję, że nie będzie takich problemów jak z tą grą. Z dźwiękiem i tak dalej. Okej. Jakie zakłócenia tutaj miałem. Wow, ten samolot jest tak samo zwrotny i tak samo szybki jak Spitfire. Wow. Może nawet aż za bardzo zwrotny. Uuu. Wow, mały włos. Coś jeszcze tu jest. Aha, to z drugiej strony. Okej, lecimy. Ja wiem, co tutaj jest. Ja z tą misją męczyłem się kilkadziesiąt razy, więc wiem mniej więcej, co tutaj jest, oczywiście. O fuck, lampa. Oh yeah. Zium. <laughs> Trafiłem? Tak, trafiłem. Ej, on jeszcze żył. Znaczy teoretycznie żył. Okej, tutaj mamy dwa skoki technologiczne. Jeden tutaj, a drugi na dole.
Przepraszam. Okej. Lecimy w dół. Jednak nie róbcie tak, jak ja zrobiłem, ponieważ jest to niebezpieczne. Możecie się roztrzaskać. Drugi jest tutaj. Oczywiście możecie porozwalać jeszcze tą chińską porcelanę, której nie ma tu zbyt dużo. I poszukać jeszcze więcej gwiazdek. Czy ja mam coś jeszcze? Ej, nie ten przycisk. Tylko bomby. Wszystko jest na zewnątrz. Nie wygląda mi to za dobrze. Moment. Momencik dosłownie. Okej, jestem. Zapomniałem o ziemniakach. <laughs> Na obiad oczywiście. O, rakietki. Dobra, nie ma co tu więcej szukać. Lecimy na zewnątrz. Chociaż możemy jeszcze sobie wziąć te paraminy. I w tej planszy, na tym poziomie mamy broń, która jest niby najmocniejszą bronią w całej grze. Oby się teraz nie zacinało, ponieważ wiem, że ta gra lubi się zacinać w tym momencie. Lecimy w dół i jak najbliżej ziemi i nawalamy. Wow, shit. Dziękować. Lecimy, nawalamy stacje radiowe. Nawalamy w czołgi, nawalamy wszystko. Ale Zeppelina, czyli tego wielkiego sterowca, zostawiamy na razie w spokoju. Uuu, kurna. Co za gnojek mi to. Zeppelin to właśnie ten wielki sterowiec. Musimy go na razie zostawić. Możemy uwolnić skrzydłowego, jest on w tej skrzynce. Ała, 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 ała. Dobra, udało mi się. Oraz Niemcy mają inny samolot, dużo mocniejszy. Widzieliście go. Wow, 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 wow. Nie, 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 nie. Uff. Ale fart. Wyleciał ten mój skrzydłowy albo się roztrzaska. Aj, aj, aj. Dostałem w dupsko.
Masa gwiazdek. Ty w mordę kopany. Wyleciałeś ty? W tamtym miejscu mamy także tą nową broń, o którą mi chodziło. Możemy także strzelić w kosiarkę, która zacznie jechać. Uwaga, nie strzelać w słoiki, ponieważ są tam wrogie samoloty, a nie nasi sprzymierzeńcy. Musimy zniszczyć tutaj to. Właśnie. Okej, dzięks. Fuck, rozwaliłem to! Sorry za krzyki, ale kurde, nie spodziewałem się tego. Po sobie nawet. Fuck, uważać na kosiarkę. Kosiarka by mi pomogła, ale teraz nie za bardzo. <gasps> Nie! Nie rozwalicie mnie. A jak mnie rozwalicie, to robię cięcie i wracam za chwilę. Znalazłem plany, ale co z tego, skoro mam 2 HP? Szybko, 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 szybko. O lol, ale mi to dużo pomogła. Normalnie. Niech was szlak trafi, a macie paraminy, mam was gdzieś. No to co, no to widzimy się za chwilę. <clears throat> Witam was już w tym miejscu właściwie. W tym samym, a może jeszcze troszkę dalej jeszcze jestem. Muszę się pozbyć tego samolotu. I lecimy na Zeppelina. Okej. Oto panie Zeppelinie, witamy. Jakoś mało majestatycznie, ale okej. Mnie tu nawala. Ała, ała. Powiedzmy takie. Tam jest nasz skrzydłowy, który męczy się z wyleceniem ogółem. On naprawdę dużo punktów życia. Że tak to mogę nazwać. Punkty życia. Dawaj mnie to. Kurna, skrzydłowy, wyleć. Bo chcę tą bombę, która tam jest. Ponieważ znajduje się tam bomba atomowa, która pomoże mi trochę przy zniszczeniu Zeppelina. Dobra, jeszcze jeden poziom technologiczny, no problemo. Ej, Zeppelin się sam rozpierniczył. Kurna. A ja chciałem go bombą atomową. No okej. I to jest właściwie maksymalny poziom. Maksymalny poziom Maksymalny poziom technologiczny przy 40 gwiazdkach lub krzyżykach w przypadku niemieckiej kampanii. No okej, lądujemy i to koniec kampanii aliantów. Chcę tylko wylądować, pokazać wam ten samolot i kończę na dziś. Okej. Wspaniale, dzięki twoim staraniom zagrożenie ze strony sił osi zostało powstrzymane raz na zawsze. To wspaniałe zwycięstwo zostanie zapamiętane na długo. Dzięki takim pilotom jak ty, gotowym ruszyć na ratunek zagrożonemu pokojowi, możemy spać spokojnie. Świetna robota, pilocie. Tutaj mamy oczywiście twórców gry. Nie wiem, czy ich zostawić. Może nie, bo jeszcze będzie kampania przecież osi, to wtedy ich pokażę wszystkich. Medale też pokażę dopiero później. No to co, zostaje mi tylko pokazać wam nowy samolot. Tu, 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 tu. Aha, nie pokazałem historii Mustanga, przepraszam. Mustang oczywiście, historia. Historia pana Mustanga. Okej. I teraz historia Hellcata. Okej. No, króciutka. Tak więc to by było na tyle, jeśli chodzi o kampanię aliantów. Później tam może nagram, znaczy na pewno nagram kampanię osi, ale nie teraz na pewno, może potem. No i samolot, którym możemy wykonać wszystkie misje znowu, po kolei. Jednak ja tego nie będę robił. Nie będę wam go pokazywał, po prostu samolot. Uzmysłowię wam, jaki on jest. Jest to jakbyście połączenie Czarnej Wdowy z Mustangiem. Czyli szybkość, wytrzymałość i ilość paliwa i sterowność. W jednym. Ja nim nie lubię jakoś latać. Wolę Czarną Wdowę. Nie wiem, ten samolot mimo tego, że zwrotność ma 3, jakoś słabo się nim skręca. No to co, ja żegnam się z wami, zapraszam na kolejne odcinki, w których pokażę kampanię osi. Na razie.